Siemanko, z tej strony Kamyk i witam was już w kolejnym 33. odcinku Ultimate Team. Dosyć fajnie to leci, 33 odcinek już, ale niestety to jest ostatnie, co zdążyłem nagrać, mając jeszcze pada, te ostatnie dwa mecze, tak więc więcej nie mam, ale mam squad builder z Aguero i z Lorisem, których trafiłem w paczkach. Tak więc to możecie się spodziewać w poniedziałek, tego Lorisa i Aguero, ten skład BPL. No i we wtorek jakiś gameplay z tym związany, zobaczymy, jak to pójdzie, no bo to te mecze tutaj, co widzicie, to nagrywałem z 2 tygodnie temu, może więcej. Teraz czekam na pada, bo naprawdę chce mi się strasznie grać w FIFA. 2 tygodnie przerwy robi swoje. Musiałem zagrać ostatnio z Szynszylem na klawiaturze Puchar Ultimate Team w Veloctera. Jak mi poszło na klawiaturze, to zobaczycie w środę. No a tutaj mamy mecz, wygrywamy 2-0, był to jakiś tam wiosenny puchar czy coś takiego. Nie wiem za bardzo, bo to było naprawdę dawno temu, nie chcę was skłamać, no ale tutaj przeciwnik w 40 minucie Diego zdobywa bramkę z główki, mamy 2-1. Kolejna akcja, no to tutaj moja dosyć szybko wznowiona gra, to jest oczywiście druga połowa, 51 minuta, podanie do Gomeza, Gomez do Eli, Elia dobiega do piłki i mamy 3-1, bardzo fajny gol, bardzo ładny. Kolejna akcja, 75 minuta, no i tym razem przeciwnik McGeady na skrzydle, tutaj Subotic próbuje go pokryć, niestety za wcześnie chciałem odebrać mu piłkę, McGeady dośrodkowuje, Royce strzela z główki, mamy 3-2. No i następnie mamy akcję w 85 minucie, tutaj Swain szuka miejsca, niestety przeciwnik przejął i dosyć tak dziwnie po tym przejęciu piłka od razu trafiła pod jego nogi, pod nogi Royce'a, ten dośrodkował do Swaina i mamy 3-3. No i dodatkowy czas, dodatkowa połowa pierwsza tego doliczonego czasu. No i mamy out, z autu wznawiam ja, podanie do Sama, Sam tutaj szuka miejsca, podanie do Swaina, a Diego szuka miejsca też, do kogo by tu podać. Elia oczywiście pokazuje się tu na skrzydle, ładnie minął jednego obrońcę, a tak naprawdę trzech, bo tylko jednego minął trikiem, a dwóch po prostu obiegł wokół nich. I tak oto mamy 4-3, wygrywamy pierwszy mecz w tym wiosennym pucharze. No i przechodzimy do następnej kolejki. Muszę teraz Ultimate Team rzadziej, znaczy rzadziej ogólnie FIFA wyrzucać, bo mi zostało też jeden odcinek kariery bez pada, no a na klawiaturze za bardzo nie chcę nagrywać, bo to jest bez sensu, nie czuję klawiatury w ogóle. I czekam właśnie na pada. A dzisiaj już wieczorem wychodzi PLP, czyli Polish League Patch, gdzie będzie dodana pierwsza liga, będzie w Ekstraklasie będą wszystkie flagi, wszystko będzie ładnie zrobione, tak więc zastanawiam się, czy czasem nie zacząć kariery jakimś nie wiem, albo zawodnikiem w pierwszej lidze polskiej. To by było całkiem ciekawe. Tak więc piszcie w komentarzu, czy chcielibyście zobaczyć, nie wiem, wirtualną gwiazdę w jakiejś polskiej lidze pierwszej i jaki klub miałby to być. No a tutaj mamy już kolejny mecz w tym pucharze. Wygrywamy 1-0, Gomez strzelił ładną bramkę. No a tutaj już przeciwnik w 22 minucie odpowiedział. Eden Hazard zdobył bramkę i mamy 1-1. Kolejna akcja to oczywiście znowu jego akcja, gdyż no to był ten moment, kiedy formy nie miałem za bardzo. No i przeciwnik grał dosyć dobrze, więc porażka była tutaj raczej oczywista. Tym bardziej, że miał bardzo dobry skład z Sergio Kunem Aguero, z Hazardem, taki BPL, bardzo solidny team. No i tutaj mamy 65. minutę, on dośrodkował, rzut rożny, nie wyszedł mu. No i kontra bardzo fajna, Swain, ta swoja szybkość jak na 7, on ogólnie to jest jedna z lepszych kart, która ma 75 overall. Myślę, że lepszego napastnika nie znajdziecie 75 overall, chyba że się mylę. No ale 77 minuta, przeciwnik znowu szuka swojej szansy. Johnson dopadł do piłki, strzał, no i bez szans nasz bramkarz Wize bez szans. I tak skończy się ten mecz, przegrywamy 3-2. No i to było na tyle. Trzymajcie się. Mam nadzieję, że do następnego odcinka niedługo. Na razie.